Yo, cześć, siemano, ja jestem Ghost, a to jest drugi odcinek kariery Wolfsburgiem. Na początek trening, zobaczymy w ogóle, z czym to tutaj się je, a więc dodaj ćwiczenie. Dodajemy ćwiczenie, o, możemy wybrać sobie napastnika i tutaj mają swój pasek rozwoju po prostu. Może zainwestujemy tutaj tak w Dosta i zobaczymy w ogóle, o co tutaj chodzi, więc kolejne tutaj mamy sugerowane ogólnie ćwiczenia. Może dla niego wybierzemy główki i woleje, niech będą. Tutaj po prostu teraz dodamy drugiego. Teraz może jakiś skrzydłowy. O, Schurrle tutaj mógłby być, a tutaj jest chyba, że on jest obiecującym piłkarzem, ale tutaj mamy Draxlera i to właśnie jego wsadzimy na to. Damy tutaj tor driblingu. Ok, dodajemy trzeciego zawodnika. Niech teraz będzie środkowy obrońca Knoche. Jeszcze jakby podali, ile on ma tutaj lat, bo chyba tutaj nie widzę. Ale on jest coś, widzę, obiecujący, więc też możemy go tutaj sprawdzić. Gra w dziadka, obrona 2 na 2, obrona 1 na 2, niech to nie będzie. Dodajemy czwartego. Teraz boczny obrońca Jong, niech będzie. I takie coś. I ostatniego obrońcę dajemy. Obrońcę teraz bramkarza może. Benaglio ma 31 lat, więc on już tutaj za bardzo się nie podciągnie. Ale może damy tutaj naszego drugiego bramkarza Castellesa. I po prostu sytuację sam na sam. I teraz możemy albo rozpocząć trening, albo symulować to ćwiczenie, albo symulować wszystkie. Weźmiemy może, rozpoczniemy trening 1, a resztę przesymulujemy. Zobaczymy, czy tak się da. I po prostu główki i woleje. Zobaczymy, jak tutaj z nami to wyjdzie. Ok, więc zaczynamy. Czyli będzie po prostu dośrodkowanie. Musimy tutaj coś zrobić. Tak jest. Główka piękna. Widzicie, na tym to będzie polegało. Tutaj piękny wolej. Będziemy w ten sposób... Oj, tutaj nie trafiliśmy. W ten sposób trenować jeszcze tutaj, żeby trafić, bo teraz jest trudniej. Kurczę, no prawie weszło. O, tu będzie pusta bramka, no to...
Nie trafię. Tu na ziemi. Tak jest, wpadło. Jeszcze zostały nam 4 próby. I piękny szczupak, ale jednak niecelny. Teraz ładnie tutaj wpadło. Uj, słupek. I ostatnia próba. Tutaj powinno, tak, trafiliśmy. I zobaczymy, jak nam nieźle. A więc nie za dobrze. Możemy to oczywiście powtórzyć, ale my to już sobie damy z tym spokój. Okej, jesteśmy już po treningu. Powiem wam, że fajnie się to gra, ale nie za często chyba to będę robił, bo może się znudzić chyba, tak myślę, szybko, ale fajne udoskonalenie tej oto kariery menadżera tego trybu. Ok, mam tutaj listę zawodników, których tutaj dodałem do scoutów, których zamierzam obserwować i w ciągu najbliższych dni kogoś z nich sprowadzić. Na początek jest tutaj Harry Kane, to zawodnik Tottenhamu, młody napastnik. Z kolei kolejni tutaj dwaj zawodnicy, Fabinho i Aurier. Jestem tutaj bardzo skłonny za Aurierem, żeby go kupić, ale zobaczymy, co nam powie nasz scout, bo jak wiemy, szukam napastnika i prawego obrońcę. I tutaj kolejny scout, fajny gościu, <laughs> Embolo, tak mi się rzucił i postanowiłem, że go też tutaj dodam. Zobaczymy, 18 lat, podobno obiecujący. Tutaj Tete, Dybala, Paulo. On może z nim być problem, bo dopiero co przyszedł z Palermo, także wątpię, żeby tutaj chciał do nas przejść. Tutaj jest Majke, zawodnik z Ligi Brazylijskiej, Hysaj z Napoli i Santiago Arias. To są właśnie ci zawodnicy, których będę obserwował i w kolejnym odcinku kogoś z nich po prostu kupię, bo jak mówiłem, napastnik i prawy obrońca. A teraz, nie przedłużając, zagramy sobie jeden właśnie z meczyków w pucharze. Tutaj powołania do kadry, cel na sezon, a rozmowy z zawodnikami, trenerze. No, może ci dam tutaj zagrać. Zobaczymy tutaj. O, Naldo jest zmęczony, bo będzie grał, a niedostępny ogólnie. Rozwój piłkarzy tutaj możemy monitorować, jest fajnie. Dzień meczowy, dziś nie ma treningu. A więc gramy ten nasz puchar. Okej, gramy na Old Trafford, bo to pewnie tam się rozgrywa ten turniej. Naszym przeciwnikiem jest Napoli, ale ten stadion jest piękny, naprawdę, jako że jestem fanem Manchester United, to lubię takie Widoczki, jeszcze Old Trafford, jeszcze tutaj deszczowa pogoda, typowa angielska pogoda, która no może tutaj naprawdę utrudnić grę. Widzicie tutaj wyjściową jedenastkę Wolfsburga, a więc Wilki myślę, że w końcu zaczną grać swoje, bo ciągle mam na myśli ten mecz, co dostali z Bayernem, gdzie, przepraszam, z Lewandowskim, gdzie dostali 5 bramek w 9 minut. A tu skład Napoli dosyć widzę rezerwowy, no to znaczy sugerowałem się bramkarzem, chociaż może trochę jest rezerwowych zawodników, ale my w kolejnym już to meczu o debiuty zawodników. Max Kruse i Draxler, fajnie, bo to są zawodnicy sprowadzeni oczywiście niedawno. I co, zaczynamy po prostu rozgrywkę. Dośrodkowanie za głębokie. Chociaż, no gdzie tu w polu karnym? No i pierwsza sytuacja i poprzeczka. Dobrze, Kruse, Max Kruse. Podanie piękne do Schurrle, André Schurrle, kiwa i oddaje strzał prosto bramkarza. Draxler, Schurrle, André Schurrle, niepowstrzymany, do Basa Dosta. Zgranie, strzał i gola nie ma. Dobre przejęcie. Podaj, oj, karny, tak jest. Zacząłem tutaj się bawić w kiwki. Oczywiście żadna mi nie wyszła. O, klepu, klepu. No ale się Caliguri wkurzył. No, trochę mu to wygarnął, ale zarył jeszcze w ziemię. Dobra, Jose Callejon tutaj sfaulował. Rodriguez. I bramkarz nawet nie drgnął. I wygrywamy na razie 1-0. I piękna ta nowa cieszynka KO, czyli knockout. Dante, piąskuje Benaglio. Oj, i gola nie ma, ale Benaglio tutaj obronił. No to sobie bardzo tutaj pohasali w tym polu karnym. Dobrze, Draxler, Bendtner, Lord Bendtner. Pięknie, zagrywa i musi być gol. I nie ma gola. Draxler, strzał, bramkarz, kolejna jego parada. Bendtner sam na sam, a nie, Neuer, sorry, to bramkarz Napoli tylko. Ale tutaj dużo takich akcji w stylu Neuera bramkarze wykonują. I tak ten mecz się zakończył. Wygrywamy pierwszy mecz sezonu 1-0. Jest to mecz oczywiście tego pucharu, ale już wiem tutaj, co by można poprawić i to zobaczycie po prostu w kolejnym meczu. Myślę nad innym ustawieniem. Oczywiście te transfery muszę jakieś zrealizować, szczególnie na napad. Tutaj oczywiście powtórki. To by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Kolejny odcinek w niedzielę. Tu mówi Ghost. Na razie cześć i zapraszam jeszcze na odcinek, który był w sobotę też dzisiaj o 12, czyli tryb sezonu współpracy. Tu mówi Ghost. Na razie cześć.